Dane są dwa pudełka, czerwone i niebieskie. W każdym z tych pudełek znajduje się 10 kul ponumerowanych liczbami od 1 do 10. Z każdego pudełka losujemy jedną kulę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że numer kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest większy o 2 od numeru kuli wylosowanej z niebieskiego. Więc tak, od czego tu zaczniemy? Trzeba pomyśleć, co jest nam potrzebne, żeby obliczyć prawdopodobieństwo, no nie? Więc tak, prawdopodobieństwo zdarzenia A to się równa. I w liczniku musimy wiedzieć, ile jest takich możliwości, takich par, no może takich par, z których jedna liczba jest mniejsza o 2, no nie? Mniejsza o 2. A na dole ile mamy takich możliwości wylosowania dwóch kul. I tak. Hop, hop. Więc tak. Zajmijmy się najpierw dołem. Co mamy? Mamy jedną liczbę, znaczy jedno pudełko i drugie pudełko, tak? W jednym pudełku mam liczbę od 1 do 10 i w drugim mam od 1 do 10. Jak wkładam rękę do pierwszego, tak? Wkładam tu rękę, to ile mam możliwości wyciągnięcia? No 10, bo mam 10 kul. Wkładam rękę do drugiego i ile mam tam kul? Też 10, tak? Czyli mogę ją na ile sposobów wyciągnąć? Też 10, czyli mam 10 razy 10, tak? 10 razy 10 możliwości. No i teraz druga sprawa. Tutaj takie pomocnicze sobie wkleję. Bo tak, tu z tej strony to są kule niebieskie, tak? Z tej strony mamy pudełko czerwone, a to jest niebieskie na górze. I kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest większa o 2. Czyli tak, 3 jest większe od 2 od 1, tak? 2 to tu będzie 4, 3 to będzie 5, 4, 6, 5, 7, 6 to musi być 8. Jak tu wylosuję 7, to tu musi być 9. Jak tu będzie 8, to muszę wylosować 10, tak? Dlaczego? Bo ta kula z pudełka niebieskiego musi być mniejsza o 2, tak? Czyli jak tu wylosuję w pudle, w tym pierwszym, wylosuję jedynkę, to w drugim muszę wylosować trójkę. Jak tu wylosuję dwójkę, to tu muszę wylosować czwórkę, no nie? Więc ile mam takich rozwiązań? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak? Patrzę, czy jeszcze tutaj... Nie, chyba wszystko już jest git. I czyli mam 8 setnych, dzielimy to przez 4, to mamy 2 25. I to było zadanie pierwsze. Teraz zadanie drugie. Punkty A i B leżą na okręgu ośrodku O i dzielą ten okrąg na dwa łuki, których stosunek długości jest równy 9 do 3. Oblicz miarę kąta środkowego opartego na krótszym łuku. I o co w tym zadaniu chodzi? Chodzi o to, że jak mam coś powiedziane, że dzieli w stosunku, na przykład tutaj jest 9 do 3 albo coś takiego. Czekajcie, skradnę taki rysuneczek pomocniczy. Na razie tutaj na ten rysunek nie patrz, muszę go trochę dostosować do naszego zadania. To tak, tu mam w stosunku 9 do 3, czyli generalnie jakieś 9 części to jest jeden kąt. Drugi kąt składa się z 3 części, ale cały ten okrąg musiałam podzielić na 9 plus 3, czyli na 12 części. Tak to się robi. I teraz tutaj muszę wziąć gumkę, bo tutaj to jest nam niepotrzebne i tutaj to jest tam też niepotrzebne. Więc raz, tak. Muszę okrąg podzielić na 12 równych części. Jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak? Z czego 3 to jest jeden kąt i ten muszę obliczyć, nazwijmy go beta.
To jak ja to zrobię? Wiemy, że suma kątów wewnętrznych jest 360 stopni. Podzielę na 12, to otrzymam 30 stopni, no nie? I to 30 stopni to jest taki ten cieniuteńki jeden kawałek, tak? Jakbym podzieliła ten kawał na 12, znaczy ten tort na 12 osób, no to ten jeden kawałek dla tej osoby ma 30 stopni, no nie? Więc ten się składa z trzech części, czyli ma 30 stopni plus 30 stopni plus 30 stopni, no nie? Czyli moje beta to się równa 30 stopni plus 30 stopni plus 30 stopni, to daje mi 90 stopni. Mam nadzieję, że dla Ciebie to jest wszystko fajne, miłe i przyjemne. No i teraz zadanie trzecie. Standardowo, jeśli masz pytania do jakiegokolwiek momentu, no to pytaj. I teraz zadanie trzecie mówi nam o czym? Że mamy liczby takie i one są w podanej kolejności pierwszym, drugim i trzecim wyrazem ciągu arytmetycznego i musimy obliczyć x. I tu nas pomocą przychodzą takie rzeczy. Z tablic maturalnych, strona trzecia. Jak ja to mogę wykorzystać? Najpierw sobie przypiszę te nasze liczby. Czyli mam tak, 5x plus 2, później mam x plus 6 i mam 12x plus 10. Kurczę, nie umiem tak nacelować, żeby... Dobra, niech będzie. O. I ten w środku to jest mój AN. Przed nim to jest AN minus 1, za nim to jest AN plus 1. Więc jak tu we wzorze mam, że moje AN, czyli to x plus 6 równa się 1 plus drugie podzielone na 2. Mnożę razy 2, żeby się tej dwójki tu pozbyć, czyli mam 2 razy x plus 6 równa się 5x plus 12x jest 17x plus 12. 2 razy x jest 2x plus 12 równa się 17x plus 12. 2x minus 17x równa się 12 minus 12. Minus 15x równa się 0, czyli x równa się 0. No i zostało nam ostatnie zadanie. Jeśli masz tutaj pytania, to pamiętaj, śmiało pytaj. X plus 2, x minus pierwiastek z 2 Większe bądź równe 0. Gdzie mamy tutaj postać iloczynową funkcji kwadratowej? Jeśli tego od razu nie widzisz, to wio do powtarzania funkcji kwadratowej. U mnie na kanale masz tego dosyć sporo. Cały temat jest bardzo obszernie zrobiony, więc wio tam do powtórek. Ale jeśli wiesz, jak takie zadania się liczy, no to liczymy teraz miejsce zerowe, tak? Żeby sobie narysować taki rysunek pomocniczy i odczytać te wartości, które chcą. Równa się 0, czyli x plus 2 równa się 0, x minus pierwiastek z 2 równa się 0, x równa się minus 2, x równa się pierwiastek z 2. Więc tak, parabola ma ramiona skierowane do góry. Dlaczego? Bo x razy x to jest x kwadrat i tu nie mam minusa. Więc puf. Z tej strony mam minus 2, z tej strony mam pierwiastek z 2. W treści zadania chcą, żeby to były liczby większe bądź równe 0. To patrzę, gdzie mój wykres jest nad osią. On jest nad osią tu, więc odpowiedzią będzie ten koniec i ten. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus 2 domknięte, bo ma być mniejsze bądź równe. W sumie od pierwiastka z 2 domkniętej, oj, ale zrobiłam 2 do plus nieskończoności. I już dzisiaj super szybko, więc zapewne w któryś dzień podgonię z czasem. No to do kolejnego.